Cześć, ocenka aktualizacji, jak wszystko wygląda po aktualizacji. Zaraz sobie zobaczymy, jeśli to w ogóle mi się wczyta, bo zawsze wiem, że po aktualizacji trwa to 15 lat, co najmniej malutko. Tylko 15 lat, takich ludzkich. Łączenie się z serwerem. Aha. No ładne tło, ładne. Trochę więcej rzeczy mogłoby się dodać, ale mam coś do odebrania. O, fajne, ładne. Od razu mówię, przepraszam za szelest, jeśli jakikolwiek jest. Zobaczymy. <gasps> O, kocham was, Brawl Stars. Kocham, kocham Brawl Stars. Kocham was za to. Też kocham kredyty, ale tych 5 kredytów nie odbiorę. W sumie nie wiem po co. I błagam, dołączcie do mojego klubu, błagam was. Wiem, że teraz jest żule, ale po prostu mam tylko trzy osoby, mam tylko, tylko. Tak dosłownie tylko, bo trzy to nie jest dużo.